Moi kochani, darów Chrztu Świętego nie widać gołym okiem, bo mniej więcej wygląda to tak, gdybym teraz gdzieś z ogródka wziął, ściął kwiaty i przyniósł tu w kościele, zrobił bukiet. To powiedzcie mi, czy te kwiaty, które jeszcze zostały w ogródku i te, które ściąłem, wyglądają inaczej, czy tak samo? No powiedzcie mi. No zwykłe jakieś kwiaty, no niech będą tulipany. Pięć zetnę i dam tu przed ołtarz, a pięć zostanie w ogródku. Różnią się wyglądem? Nie. Obok mnie stanie osoba nieochrzczona. Obok mnie stanie ktoś, kto porzucił łaski chrztu, zerwał z Bogiem. Jako ludzie różnimy się wyglądem? Nie, nie rosną nam rogi, nie mamy ogona. Gołym okiem tego nie widać. Ale jest różnica między kwiatami ściętymi a kwiatami, które zostały w ogródku. Jaka? Co się stanie z tymi, które są w wazonie? Uschną. A jak uschną, to co się z nimi stanie? Wyrzucamy do kosza, na kompost albo palimy. A te w ogrodzie uschną? Też uschną. Ale w ogrodzie mają szansę wydać nowe nasiona, nowe życie. Te ucięte już nie wydadzą. I tak samo my. Jeżeli damy się odciąć od tego, co jest pniem życia w Kościele, od samego Boga, poprzez grzech, poprzez niewierność, poprzez zaufanie innym Bogom, będziemy wyglądać tak samo do końca życia, ale nie wydamy owocu życia w zmartwychwstaniu. Nie będzie życia w nas. Nie będzie w nas życia i dlatego trzeba nam bronić tego, co otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym. Stanu łaski uświęcającej. Tej szaty gotowej, która czyni nas gotowymi do wejścia do nieba. Moi kochani, my często idziemy do spowiedzi na święta, na jakieś uroczystości, na pogrzeb, a stan łaski uświęcającej to nie jest szata na święta, na pogrzeb, to jest na co dzień. O ten stan musimy dbać. O ten stan musimy walczyć. Nic ani nikt nas nie odłączy od Chrystusa, ale my sami możemy się odłączyć. Kiedy wchodzimy w grzech, niewierność. Brońmy tego każdego dnia. Kolejny dar sakramentu bierzmowania. Moi drodzy, gdybym teraz przeszedł przez Kościół i każdemu z was powiedział, że dam wam kartę do bankomatu, a na niej jest sto tysięcy euro. Uwierzycie w to? Uwierzycie? Tyle mówimy o Duchu Świętym, a wy dalej nie chcecie wierzyć, że jesteście milionerami. Wiele rzeczy bierzemy na własne siły. Wiele rzeczy chcemy sami.
I nie korzystamy z tego, co otrzymaliśmy w sakramencie bierzmowania. Oczywiście jest haczyk przy tej karcie, bo jakbym wam dał kartę, to nie podam wam pinu. A dlaczego? Bo kanał otwarcia się na Ducha Świętego musi każdy z nas sam wypracować. Na kolanach i w modlitwie. Każdy ma swój indywidualny pin na otwarcie się na Ducha Świętego. Ale kiedy nie prosi, te dary nie owocują. Zobaczcie w codzienności. Jest taki dar z siedmiu darów, które wszyscy mamy przy bierzmowaniu. Siedem darów Ducha Świętego. Jeden z nich. Ja myślę, że go mam i myślę, że wy go nie macie. Ty myślisz, że go masz, a inni go nie mają. Już wiecie, jaki dar? Dar mądrości, nie? Każdy z nas jest mądry. No to skoro jesteśmy wszyscy tacy mądrzy, to czemu tyle głupot popełniamy? A kiedy ostatni raz prosiliście tu w kościele, w domu, Boże, daj mi mądrość? Kiedy prosiliście w domu, w kościele, Boże, kiedy podejmujemy decyzję, daj ducha rady, daj ducha męstwa, kiedy przychodzą trudności? Nie, po co, ja se poradzę. A potem narzekamy, że musimy wszystko sami. Nie prosicie, nie mamy. Proście, a będzie wam dane. Bo tylko tak możemy się otworzyć, by te dary owocowały. Inaczej one będą złożone na naszym koncie, ale nigdy nie zrealizujemy tego bogactwa, które posiadamy. Moi drodzy, nam się nieraz wydaje, że mądrość, bardzo często to wykorzystują media, że mądrość to jest inteligencja, wiedza, ilość języków, stopnie naukowe. Zobaczcie, jak są newsy podawane. Najpierw jest podany jakiś news, nieważne czy prawdziwy, czy nieprawdziwy, a potem pięciu specjalistów z tytułami. Można mieć dużą wiedzę, można mieć dobre wykształcenie. Można znać wiele języków i mieć tytuły naukowe i równocześnie być idiotą. Bo mądrości nie wypracujesz. Mądrość jest z nieba dana. Zobaczcie, im mniej ludzi się modli, tym więcej głupot gadamy. Zobaczcie, jak dużo ludzi dziś ma kryzys ze swoją tożsamością, z określeniem siebie, z rozpoznaniem świata. Zobaczcie, ile różnych bajek jest wkręcanych. Oni to w głęboko wierzą.
Bez Bożej mądrości głupota ludzka nie ma granicy. Proście o tę mądrość. Zobaczcie, moi kochani, nieraz się przejmujemy i ci, którzy nie znają Kościoła, straszą nas, że Kościół jest coraz słabszy, Kościół już umiera, Kościół już padnie. Słyszeliście te słowa? Jak myślicie, że jak nas tu w Kościele będzie dwa tysiące, to Kościół będzie mocniejszy? Mocą Kościoła jest Duch Święty, a nie ilość ludzi. Mocą Kościoła jest Bóg. My padniemy, ale nie Bóg ani Kościół. Ładnie to powiedział papież jednemu z naszych biskupów, kiedy skarżył się, że na Madaraskarze jego diecezja jest wielkości jednej czwartej Polski. I mówi, proszę Ojca Świętego, największy problem, bo mam dwudziestu kilku kapłanów. Przydałoby się więcej księży. To jest tyle roboty. A papież się uśmiechnął i mówi, Pan Jezus miał dwunastu i cały świat zaraził. A wy se w trzydziestu nie dacie z takim skrawkiem ziemi rady? Jak liczymy na siebie, nie damy rady. Zobaczcie na apostołów. Kogo wybiera Pan Jezus? Spośród dwunastu dwóch umie czytać i pisać, reszta analfabeci. Trzy lata chodzą do seminarium, uczą się w szkole z Jezusem, widzą znaki, cuda, wskrzeszenia z martwych. Przychodzi krzyż, pod krzyżem staje tylko święty Jan. Jeden go sprzedał, drugi się go wyparł ze strachu. A potem jak tchórze siedzą w wieczerniku zamknięci i można powiedzieć, Jezu, kogo Ty wybrałeś? Tyś nie wiedział? Kogo Ty wybrałeś? Ale przychodzi dzień pięćdziesiątnicy zesłania Ducha Świętego. Analfabeci mówią wszystkimi językami ówczesnego świata. Idą po wszystkie kraje i głoszą Ewangelię. I te wszystkie tchórze, które były, oddają życie za Jezusa. Oto jest moc i siła Ducha Świętego. To jest siła Kościoła, nie my. Bóg, który działa w nas. To jest Jego potęga. To jest Jego moc. Ale czy ja otworzę serce? Czy dalej będę siedział w moim domu i w moim sercu jak zamknięty w wieczerniku, wystraszony przed innymi? Czy dam się prowadzić Duchowi Świętemu? To wszystko zależy, czy ja proszę i otwieram się.